Hej siemanko widzowie, z tej strony Kondziuwa i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Znajdujemy się oczywiście na naszym świecie Minecraft Survival i moi drodzy, w dzisiejszym filmie odskoczymy troszeczkę od tych tematów, które były e, gdzieś tam na pierwszym planie w ostatnich dniach na moim kanale, czyli czy to jakieś podróże do Lush Cave'ów, czy chociażby budowa hali dla villagerów, która jest już za mną i którą wam na samym wstępie tego filmu pokażę, bo troszeczkę zmodyfikowałem tutaj kwestię e, tyłów, powiedzmy, dodałem tutaj takie dżunglowe deseczki. Tutaj oczywiście będzie miejsce, gdzie będzie zombiak, a tu, gdzie mamy biały kwarc, no to będą oczywiście stać villagerowie, mniej więcej tak to będzie wyglądało. Oczywiście z odcinka na odcinek sobie tutaj działam, uzupełniłem także o, po tej stronie szybki brązowe, żeby to fajnie wyglądało i wydaje mi się, że tworzy to całkiem ciekawą konstrukcję, więc może stanę sobie w tle tego. I moi drodzy, w dzisiejszym filmie chciałbym zająć się czymś, czego tak na poważnie w zasadzie, jeśli chodzi o Minecrafta, to nigdy nie robiłem, a jest to rzecz prowadzona już bardzo, bardzo, bardzo dawno. Nie jest to rzecz, jest to zwierzątko, jest to oczywiście axolotl. W dzisiejszym filmie chciałbym sobie stworzyć taką mini hodowlę axolotli. Zbudujemy sobie jakieś prowizoryczne pomieszczenie. Mamy trzy axolotle, a w zasadzie czekajcie, albo trzy, albo cztery, bo ja byłem na jeszcze jednej. O właśnie, tu jest czwarty axolotl, okej. Mamy cztery axolotle i teraz pytanie jest tylko takie, jak zdobyć tropikalną rybkę. I z pomocą przychodzi nam wędrowny handlarz, który natchnął mnie do nagrania tego odcinka, ponieważ on za pięć emeraldów ma wiaderko z tropikalną rybką. Ja mam trzydzieści dwie sztuki emeraldów, które otrzymałem tam, czy to z różnych trade'ów, czy to jeszcze z jakichś innych tam rzeczy. Czekajcie, bo muszę popatrzeć, czy może nie mam tego jeszcze troszeczkę więcej. Tutaj nie widzę. Ojejku, tu jest jeszcze dwadzieścia pięć sztuk, to czekajcie, mamy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem, no czyli gdybym kupił, bo wiecie, ja teraz emeraldów za bardzo nie potrzebuję, więc nawet mógłbym wykupić wszystko, nie ma dla mnie żadnego problemu. pięć, czyli mielibyśmy jedenaście. Mielibyśmy jedenaście, czyli moglibyśmy stworzyć jakby jedenaście... A nie, nie, przepraszam, bo żeby mieć nowego axolotla, to musimy każdemu z tych dwóch, z których oni się rozmnażają, dać po jednej rybce, czyli jedenaście tropikalnych rybek tak naprawdę da nam, żeby dobrze powiedzieć, pięć axolotli. Dokładnie tak, nam pięć axolotli, tyle będziemy w stanie stworzyć i zobaczymy oczywiście, czy któryś z nich będzie niebieski, chociaż szansa na to jest bardzo, bardzo mała, ale w przyszłości na pewno takiego axolotla chciałbym mieć, także koniecznie zostawcie do końca, jeśli podoba wam się taki format materiałów na moim kanale, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Moi drodzy, a więc lecimy, lecimy do handlarza. Oczywiście tak, pięć emeraldów. Mam nadzieję, że nie ma tutaj limitów, nie wiem jak to wygląda, bo nigdy od niego tak na poważnie rzeczy nie kupowałem. Bierzemy sobie tak, jedno, drugie, trzecie, czwarte. Ooo, tego się nie spodziewałem. Czyli po czterech trade'ach on ma blokadę. I teraz pytanie, czy ta blokada będzie na zawsze, czy ta blokada będzie trwała tak jak u villagerów, czyli na przykład jeden dzień.
Mi nie pozostaje nic innego, jak tylko wziąć się do budowy i poczekać na przykład na nowy dzień. Czy może te trady będą wtedy u niego od nowa, bo szczerze powiedziawszy, tak jak mówię, nigdy nic od niego nie brałem, tak na poważnie, ewentualnie tylko jedną rzecz. I nie wiedziałem, że ma te blokady, ale to zobaczymy później. Moi drodzy, wpadłem na taki pomysł, który niekoniecznie musi się udać, ale warto go sprawdzić. Wiadomo, jak to jest w budowaniu, a mianowicie, że po co mam budować sadzawkę z jeziorem, jak warto wykorzystać wybuch creepera, który wybuchł mi tutaj całkiem niedawno. I moi drodzy, stworzyło się tutaj takie ciekawe półkole. Ja oczywiście teraz troszeczkę pozalepiałem dirtem, ale co by było, gdybyśmy na przykład tutaj, wiecie, zrobili sobie sadzawkę, otoczyli ją na przykład płotkami, wziąłem sobie stak dżunglowego drewienka, otoczyli ją na przykład płotkami i my byśmy sobie tutaj normalnie na przykład wlatywali, ewentualnie przechodzili furtką, a żadne inne moby nie mogłyby się tutaj dostać. A aksolotle też by stąd nie wyszły, no bo w zasadzie nie miałyby jak, wiecie o co chodzi. Teraz tylko cały czas kminię, jak to jest, bo tu jest troszeczkę nierówno i przydałoby się to tak na poprawdzie troszeczkę tu w ogóle teren, wiecie, powyrównywać i tak dalej. No nie jest na pewno najciekawsze, ale jest to na pewno też potrzebne, no bo inaczej, inaczej to my tutaj tego nie zrobimy i nie ruszymy z miejsca. Więc teraz tak, może trosze, troszeczkę rzeczy, aha, bo dirta mi brakło, okej, no to czekajcie, to odłożymy. I teraz jakby to hipotetycznie wyglądało, bo woda byłaby dotąd, no nie, wiecie, byłyby dwa poziomy wody, tu by były dwa, tu by był jeden. No i teraz ewentualnie płotki byłyby po bokach. Teraz tylko myślę, jak to zrobić, więc czekajcie, najpierw zrobimy sobie na pewno tak. Z części zrobimy sobie teraz patyki, więc tak, jeszcze więcej drewienka i teraz weźmiemy sobie płoteczki, tak, weźmiemy sobie ich na przykład osiemnaście na start, nie ma problemu. Myślę tylko nad jedną rzeczą, czy robić je już tutaj, wiecie o co chodzi, robić je tu, no bo wiecie, woda będzie na tym poziomie i teraz zrobilibyśmy na przykład coś takiego, tu byśmy walnęli, powiedzmy, o, w tych miejscach byśmy sobie walnęli dwie furteczki, no bo to jest od tej strony, więc będziemy mieli łatwiej się tutaj dostać, więc zrobimy sobie coś takiego, coś takiego. Tu byśmy to zaokrąglili, tu byśmy to zaokrąglili. No wydaje, no rysuje się to całkiem ciekawie, ale czekajcie, bo brakło mi oczywiście drewienka, więc zrobimy teraz dwie furtki, raz i dwa. Ok, mamy pyk. Dżunglowy klimacik myślę, że będzie też całkiem w porządku. No i teraz lecimy dalej. Czy to by było odpowiednie? Myślę, że tak. Z drugiej strony fajnie by było też tutaj wprowadzić inny blok, taki ciekawszy, żeby nie był to dirt, tylko na przykład może glina, bo glina kojarzy się jednak z Lush Cave'em i miałoby to swój klimacik, a gliny mamy przecież bardzo dużo po ostatnim filmie. Troszeczkę pogłębiłem ten zbiornik, powiedzmy, z wodą, którym jeszcze nie ma wody, ale będzie. I teraz na dole dałem glinę. Wydaje mi się, że wygląda to całkiem spoko. Z drugiej strony, jak pomyślałem, na przykład, żeby zrobić taki delikatny daszek, myślę, że też mogłoby to być fajne. Gorzej ze ścianami, bo myślę, że jak ściany będą z gliny, to może być tego troszeczkę za wiele, wiecie o co chodzi, i może nie pasować, a nie chciałbym też tutaj przesytu. Spróbujemy to zrobić. Najpierw oczywiście idziemy w kimę i sprawdzimy, czy handlarz się już odobraził i czy będziemy mogli z nim tradować. Niestety na razie nie. Mamy nowy dzień, a on dalej nie chce nam sprzedawać tych rybek. Oczywiście ja te rybki mogę także znaleźć tam w oceanie i tak dalej, nie do końca się znam na tym, ale wiem, że jest oczywiście to możliwe taką normalną drogą, no nie musimy tu wiadomo tradować.
Natomiast zajęłoby to duży, dłuż, no, dłuższy czas, o, że tak to ujmę, a liczyłem, że może uda się troszeczkę szybciej. Jeśli nie, to trudno, oczywiście nie jest żaden problem, natomiast wiadomo, że tak byłoby lepiej. I teraz myślę, myślę naprawdę, moi drodzy, bardzo mocno nad tą ścianką. Jakby to tu wykonać, żeby kolor, wiecie, nie był irytujący. Na przykład gdybyśmy pocisnęli, czekajcie, tu glinę i tu glinę, a po środku coś innego. Próbuję sobie przypomnieć, jak to było w Lush Cave'ach, no tam była głównie glina, a ja też nie mam za wiele ciekawych bloków, bo nie ukrywam, że na razie na tym survivalu, mimo że mamy już pięćdziesiąt dziewięć dni, leci to naprawdę bardzo szybko, to raczej nie dość, że nie było za wiele budowania, to za bardzo też nie skupiałem się na tym, żeby jakieś sensowne bloki zbierać, bo wiecie, raczej na razie tutaj był, była kwestia ogarniania takich rzeczy jak zbrojki i tak dalej, no nie skupiałem się po prostu za bardzo na y, itemkach stricte do budowania, przede wszystkim ja budować też nie potrafię, więc to jest cały czas eksperyment i testowanie, może teraz nie, dalej nie chcę, okej. Tu jeszcze mamy itemy, no tu jest sama glina, jest mech. Może mech byłby spoko, więc weźmiemy stack, oczywiście będziemy to testować. Weźmiemy sobie też troszeczkę gliny, bo tutaj już e, to mi się kończy, więc zrobimy sobie w taki sposób. E, I teraz co byśmy tu jeszcze mogli zrobić? No patrzę na te bloki, szczerze powiedziawszy, i tak, tu ich nie ma za wiele, o ile w ogóle są jakiekolwiek. E, tutaj znowu jest, są rzeczy bardziej takie do budowy, które tu używałem, czyli wiecie, drewno i... I wątpię, żeby to wyglądało e, razem tak ładnie, ale weźmiemy ten mech i zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie z tym mchem, może to troszeczkę siądzie, może nie. Będę ewentualnie potem to jeszcze zmieniał. Moi drodzy, projekt finalny wygląda tak. Nie wiem, co o tym uważacie. Połączyłem oczywiście mech z tą gliną, żeby wyglądało to w taki sposób. Szczerze powiedziawszy, jak na to, że nie umiem budować, to może się nie wypowiem jakoś bardzo stricte, jak to wygląda tak w kwestii czysto budowniczej, ale szczerze po prostu nie boli mnie to w oczy. Czasami było tak, że wiecie, budowałem coś, patrzyłem się na to i po prostu nie mogłem dowierzać, że serio coś takiego zrobiłem. A teraz patrzę się na to i mam takie neutralne nastawienie do tego. Czyli wiecie, jest w porządku, mogłoby być lepsze, ale jest okej, no nie? Więc przynajmniej tak mi się wydaje. Teraz na pewno musimy tutaj wylać wodę, a potem zobaczymy jeszcze, czy nie zrobić czegoś z tym dachem, bo wydaje mi się, że serio dach byłby tutaj dobrą opcją. Dobra, moi drodzy, udało mi się przenieść tutaj axolotl oraz wypełnić sobie cały ten zbiorniczek wodą, także oni sobie tutaj pływają. Problem polega na tym, że nasz handlarz dalej nie jest za bardzo skłonny do trade'ów, także wydaje mi się, że co, co po prostu będziemy musieli zrobić? Będziemy musieli kupić na przykład jedną rzecz. Weźmiemy sobie najtańszą rzecz, weźmiemy sobie e, kwiatka i od razu damy go gdzieś tutaj. I teraz pytanie, czy będzie można kupić wiaderko z tropikalną rybką? Na razie nie można. I teraz zastanawiam się, o co chodzi, bo teraz, no sami rozumiecie, cztery rybki to jest oczywiście spoko, to są dwa nowe aksolotle, ale liczyłem na więcej i wydaje mi się, że chyba ta nadzieja była złudna, bo po prostu nie uda mi się tutaj nic w tej kwestii uzyskać. Jedyne co pozostało, To za chwileczkę iść aksolotle rozmnożyć, ale zacząłem, tak jak wam powiedziałem już wcześniej, myśleć także o tym daszku i pojawiła mi się w głowie pewna koncepcja, którą wam tutaj za chwileczkę zaprezentuję, a mianowicie tak, potrzebuję jeszcze troszeczkę płotków, na pewno jeszcze płotki, czekajcie, były tu gdzieś płotki, tak, raz, dwa, trzy, dobra, weźmiemy sobie dziewięć, weźmiemy dziewięć płotków i teraz zrobię coś, co kiedyś już chyba robiłem, to może niektórzy starsi widzowie będą pamiętać, którzy wcześniej mnie oglądali, czyli mianowicie coś w rodzaju takiego baldachimu, który jak się połączy w sensowny sposób, to może ciekawie wyglądać. Czekajcie, dorobimy sobie tak, po boczkach tutaj. Ok, to tutaj. I teraz myślę, czy jeszcze jedna wysokość do góry, czy nie. Chyba nie, więc teraz co pozostało do zrobienia? To są oczywiście półbloki. Zrobimy sobie ich na pewno sporo, ale bez szaleństwa. Czyli na razie weźmiemy sobie ich, powiedzmy tak do pełnego, o, żeby było ich trzydzieści sześć, trzydzieści sześć dokładnie. I teraz tak, weźmiemy sobie bloczki tymczasowe i zaczniemy budować. Zobaczymy, co zacznie z tego wychodzić. Siekierka nie jest potrzebna, bierzemy sobie te slaby. Dobra, i teraz tak, czy to ma lecieć w tym kierunku? Bo tutaj może to być teraz za niskie, no nie? Czy lecieć jeszcze o jedno? Wiecie co, ewentualnie możemy zrobić też taki myk, że na przykład pominiemy sobie tę pierwszą kratkę, czyli zaczniemy po prostu robić odtąd. Wiecie, o co chodzi? Że zaczniemy sobie dosłownie robić o tutaj, to możemy w ogóle rozwalić, nie jest nam potrzebne. I polecimy sobie po całości właśnie takimi półblokami. Myślę, że byłoby to całkiem, całkiem spoko. I teraz zobaczymy, jak będzie wyglądać efekt końcowy. Czyli lecimy do tego miejsca. Tak, dalej już zostawiamy. Lecimy tutaj, lecimy tutaj, tutaj, tutaj. I teraz boczkiem pyk, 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 pyk. Oczywiście w takiej koncepcji okazuje się, że za bardzo w takim razie nie będą nam potrzebne te bloczki, te płotki takie, no nie, no bo wyglądają troszeczkę głupio, ale dokończymy sobie dach, żeby to wyglądało w fajny sposób, więc jeszcze tutaj, tutaj i jeszcze oczywiście, aha, bo tak ja teraz tu nie postawię, jeszcze oczywiście, o właśnie, o to mi tutaj chodziło, więc teraz to możemy sobie już rozwalić siekierką, dobra, bierzemy to, to rozwalamy, dirta też rozwalamy, jeszcze bierzemy jednego półbloka, dokładamy go w tym miejscu i teraz tak, no te płotki w takim razie, które są po bokach, w tej koncepcji są bez sensu, po prostu powiedzmy sobie szczerze, są bez sensu, bo gdyby oczywiście one szły inaczej, no to jeszcze ok. Teraz możemy, wiadomo, zawsze możemy na przykład je postawić tutaj i zobaczymy, jak to by to wyglądało, więc może weźmiemy sobie te płoteczki, weźmiemy też to, bo inaczej to wygląda to po prostu bez sensu, no nie? A tak to jeszcze może by to wyglądało całkiem spoko, chyba że ewentualnie byśmy po prostu przesunęli te półbloki o jedną kratkę, bo to też jest jakaś koncepcja. Serio, mega długo to trwa i troszeczkę z tym jest roboty. Ja mam na to jakiś pomysł, który oczywiście co chwilkę się zmienia i zobaczymy, jak to finalnie będzie wyglądało. Dobrze, moi drodzy, co nieco udało nam się z tego zrobić. Za chwilkę wam zaprezentuję, jak to dokładnie wyglądało. Weźmiemy sobie tutaj, może załatamy to dirtem. A mianowicie, koncepcja oczywiście znowu troszeczkę się zmieniła. Finalnie postanowiłem zrobić coś takiego, że na rogach zrobimy płotki o trzy bloczki do góry i otoczymy teraz, wiecie, czterema płotkami z boku, no nie? Które będą się łączyć półblokami. Tu jest dosłownie to samo, tu wychodzi na trzy długości, tu wyszło na cztery długości, to jest nawet całkiem spoko, że to nie będzie kwadratowe, tylko takie, no, prostokątne. I tak samo jest tutaj, no nie? Natomiast od środka Wygląda to w taki sposób, jest daszek. Przed chwilką jeszcze sobie przeleciałem nad tym, żeby zobaczyć, jak to wygląda. I szczerze powiedziawszy, jest całkiem w porządku. Taka, wiecie, cute budowla, która po prostu była potrzebna, fajnego klimatu tutaj dokłada. No a w środku oczywiście axolotle, więc wydaje mi się, że serio jest ok. Jest troszeczkę nisko, nad tym też myślałem, bo jest nisko, to sobie trzeba powiedzieć, ale oczywiście ja nie muszę kłócać ani nic. Mogę na spokojnie wejść. No i moi drodzy, teraz ważna rzecz, bardzo ważna rzecz, a mianowicie rozmnożenie axolotli. Oczywiście powiem szczerze, że na niebieskiego nie liczę jakoś bardzo, ale kurde, gdyby był, gdyby za pierwszym czy drugim razem się udało, byłoby to niesamowite. Muszę uważać, żeby tej rybki nie wypuścić do wody, bo one wtedy się rzucą i mi ją zabiją od razu. Dobra, zrobimy może tak, że rozmnożymy sobie brązowego z żółtym na sam początek, a potem tego yy, cyanowego z różowym, bo oni się tak fajnie ustawili, więc teraz zrobimy tak, taki myk. Czekajcie, musimy zrobić odpowiednio. Yy, więc teraz tak, panu żółtemu chciałbym dać rybkę, czy mogę? Tyk, okej, dostał. I teraz pan brązowy też musi dostać rybkę, tylko czekajcie. O, dostał, dobra. I teraz tak, pójdę sobie troszeczkę dalej i zobaczymy, jaki aksolot powstaje. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Żółty aksolot. Ok, jest żółty aksolot. Potem wiadomo, że jak będziemy mieli ewentualnie jakiegoś niebieskiego, co może się nigdy nie wydarzyć, no to rozmnażając ich możemy zrobić armię tych niebieskich aksolotli, które są naprawdę mega, mega rzadkie. No i dobra, z połączenia żółtego i brązowego powstał żółty, więc teraz pozostaje nam wziąć cyanowego oraz wziąć różowego i zobaczyć, co z tego będzie. Więc teraz tak, cyjanowy na sam początek dostał. I teraz kolega różowy musi podejść bliżej mnie, bo nie chce tej rybki wypuścić. Dostał. No i dobra, zobaczymy. Ja myślałem, że może cyan chyba tym razem będzie. Zobaczymy co. Czekajcie, czekajcie. Cyan. Dobra, okej, jeszcze dostałem troszeczkę expa nawet za to. No więc w naszej kolekcji nie mamy już axolotli czterech, a aż sześć. Mamy dwa żółte, mamy dwa cyjanowe, jeden różowy i jeden brązowy. Serio, bardzo się cieszę, że takie coś nam się udało zrobić. Jest to, tak jak powiedziałem, przyjemna odskocznia od tych filmów, które, wiecie, były powiedzmy na co dzień, czy tam co dwa czy trzy dni, no bo ostatnio może nie było aż tak często, ale serio jestem zadowolony z tej budowli, fajnie mi się na to patrzy, no i cieszę się, że w końcu mamy też axolotle, no bo jednak jest to urozmaicenie oczywiście już sprzed kilku wersji, ale taka rzecz, czy takie powiedzmy, no rzecz, no dziwnie mówić, wiecie, o rzeczy, jak mówię tak naprawdę o zwierzątkach, yy, które myślę naprawdę warto mieć w bazie. Jeśli chodzi o niebieskiego axolotla i o próby pozyskania go, słyszałem, że rozmnażanie generalnie nie ma sensu. Najlepiej jest zrobić farmę, do której trzeba użyć przyciemnianego szkła, wychodzić tam, wiecie, dwa staki bloków do góry, potem spadać i te axolotle się tam jakoś respią. Do tego jest potrzebne odpowiednie szkło, odpowiednio niski poziom światła. To jest naprawdę obszerna robota, którą na pewno w najbliższych odcinkach się nie zajmiemy, ale w axolotla, w axolotle troszeczkę na pewno inwestować warto i wydaje mi się, że jest to naprawdę super zwierzątko. Cieszę się, że coś takiego powstało na naszym świecie. Moi drodzy, jeśli trwaliście do tego momentu, napiszcie axolotl i napiszcie, czy kiedykolwiek na swoim survivalu mieliście niebieskiego axolotla. Z mojej strony to by było na tyle. Dzięki wam serdeczne, trzymajcie się, na razie i cześć.